Schodzimy na dół. Część numer dwa. Ewakuacja, kurwa, członków załogi. Ja pietoka. Człowieku. No kurwa, Ziko, znowu nie przejdziesz. Oho. Tu prysznic, ty. Ziko, chodź się wykąp. Pa, schodzi, kurwa, słoń. Pa, najpierw brzuchu, a później Ziko. <laughs> No to Ziko, musisz wejść teraz w tę dziurę. No chodźcie.
dwieście trzydzieści metrów sześciennych.
O. Pa, Ziko idzie, pa. <laughs> Pa, pa, Ziko idzie, kurwa. Pa.